Ja także, jadąc tutaj do Częstochowy, mijałem kolumnę pięciu rosyjskich tirów. Pozwoliłem sobie je zatrzymać, wysiadłem i każdemu z tych kierowców przybiłem piątkę i powiedziałem, że my Polacy jesteśmy z wami Rosjanami i żebyście nie myśleli, że wszyscy, wszyscy tu na terytorium przemarszu mieszkający są dotknięci bardzo głębokim wymóżdżeniem i wykorzenieniem tożsamościowym, historycznym. Rosjanom zrobiło się oczywiście miło, bo jechali celowo w kolumnie, ponieważ Polacy traktują ich butelkami te, tych, te tiry i kierowcy, więc ja zrobiłem coś takiego sympatycznego, małego i pozwoliłem sobie, poprawcie mnie, jeśli macie z tym problem, pozwoliłem sobie także życzyć w naszym imieniu im i narodowi rosyjskiemu wszystkiego dobrego. Czy źle zrobiłem, że wyraziłem swoją opinię także w waszym imieniu? Poproszę o brawa dla Rosjan i dla Rosji.